Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny haul zakupowy dla Punty. I to będzie jeden i jeszcze mi dojdzie druga paczka. Będą na razie dwa haule zakupowe. Ale naprawdę, zamówiłam z Highlofta, bo teraz do Highlofta doszła końska cukierenka. I postanowiłam to zamówić, bo jeszcze nigdy nie miałam końskiej cukierenki. Ale jak ja otworzyłam tą paczkę, to myślałam, że się po prostu popłaczę. No patrzcie, patrzcie. Jezu, no piękne, nie dość, że tak ozdobione. Jeszcze oczywiście na logo końskiej cukierenki. No i oczywiście próbka od Highlofta. Nie wiem, czy to jest jakaś meszyk. Nie widać. No ale potem to obcykam. Ale naprawdę zamówiłam. Nie zamówiłam tego dużo, bo nie wiem, czy to Puncie posmakuje. Ale no, mi to na pewno posmakuje. <laughs> To wygląda. I tutaj oczywiście zamówiłam muffinki. To się chyba nazywa muffinki, tak. A to się nazywa ponczusie. W ogóle patrzcie na ten kolor, na ten kolor, no po prostu cudo. Cudo, po prostu cudo. Po prostu ja to sama już bym jadła. Oczywiście nie zjem, no ale patrzcie, patrzcie, jakie to jest piękne, naturalne. No naprawdę, więc to cały mój haul zakupowy. Krótki, ale naprawdę w ogóle ta babeczka. Te w ogóle, te ciastka wszystkie, te muffinki, są jeszcze fit batoniki, ale ja na razie nie zamówiłam. Ale na pewno zamówię na drugi raz fit batoniki. Aż Mika to mi się zainteresowała normalnie. <laughs> Chyba też by to zjadła. One są, te ciastka, znaczy te wszystkie wypieki ich, zrobione własnoręcznie, ozdabianie pięknie i jeśli chcecie podać takie ciastka, no to jedno dziennie wystarczy, bo to jest jednak lukier. <laughs> Ale przez ten lukier te ciastka są tak piękne. Naprawdę są piękne, no po prostu są piękne. Zaraz będę oczywiście próbować, bo ja jak to ja muszę spróbować końskiego smaczka. <laughs> Więc tak, było naprawdę ładnie opakowane. Zaraz Wam to pokażę, jak to było opakowane. To ogólnie tak było zapakowane. Jeszcze tutaj musiałam tę babeczkę przewrócić, bo się nie chciały pomieścić, ale są naprawdę no cudo, po prostu no cudo. Aż nie mogę tym nacieszyć. Naprawdę są piękne, a te babeczki, o, Mika aż szczeka. <laughs> Te babeczki są naprawdę cudo. Ona to pożre, po prostu to pożre. No nie wiem, no superowo. Ale to jeśli chodzi właśnie o to podawanie, no to mówię, raz dziennie takie jedno ciastko wystarczy. Tam były jeszcze takie, wiecie, w tych opakowaniach, w tych takich pudełkach, ale niestety żadno z nich nie było dostępne. Po prostu wszystko wykupili, <laughs> więc no zamówiłam to. Ale to jest zdecydowanie ładniejsze, <laughs> więc no. Tak, więc to po prostu cudo. I to będzie tyle w tym vlogu, no nie vlogu, haulu.
Jeśli chcecie zobaczyć więcej, no to Mika mi podaje już łapę. To wpadajcie na Instagrama, tam na pewno rzucę jakąś fotkę z tą końską cukierenką. Więc tak. Więc zapraszam na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym filmie.